Och, zobaczcie, co zarejestrowały pokładowe kamerki w moim samochodzie podczas mojego wyjazdu do Ciechanowa na nagrywanie tras egzaminacyjnych.
Kurde, Marek. No kurwa, coś się pali przed tobą, co tam się dzieje?
Ktoś wyjechał z domu.
Ja pierdolę.
Przede mną jedzie Andrzej Grabowski, który oprowadza mnie po Ciechanowie, ale przed Andrzejem,
Kurwa, oleju mu zbraknie.
przed Andrzejem to naprawdę robi się ciekawie. Oglądajcie do końca, słuchajcie dokładnie, co to się mówi, bo naprawdę gruba sprawa.
Ale na pewno lakier ma oryginalny. Kurwa, zepnij go do rowu.
Record video.
<laughs> Cały czas się recording. Ja pierdolę.
Takimi gratami to nawet u nas na torze nie jeździmy.
On się wręcz krztusi olejem.
Zwalnia, może olej się kończy.
Laska pojechała, ona nawet może nawet nie wie, że nie powinna jechać.
Zadzwoniłem do chłopaka, ty, bo jakaś lampka Aladyna mi się pali. Olej, dobra, wlewam.